Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyczyniają się do tego rodzaju tworzenia wspólnot. Kochani, każda okazja jest dobra, kiedy stajemy obok siebie, jesteśmy dla siebie bardzo życzliwi. Pozwólcie, że mając tę okazję, mam już mikrofon, to złożę również wszystkim najserdeczniejsze życzenia.
Mieszkańcy Wołomina, droga młodzieży, oczywiście to jest czas szczególny, czas, kiedy wszyscy zbliżamy się do siebie, kiedy też pochylamy się zwłaszcza nad tymi, którym jest w życiu trudniej, w życiu ciężej. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj wspólnie ze wspólnotą wołomińską uczestniczyć w tym spotkaniu, spotkaniu, w którym będziemy się dzielili chlebem. Myślę, że to taki symbol, ważny symbol, który mówi o solidarności, o pomocniczości. Bardzo się cieszę i gratuluję pani burmistrz organizacji tej wspólnej wigilii, wspólnego spotkania, bo ludzie muszą być ze sobą w świecie, który się atomizuje, który się, ludzie się izolują. To takie spotkanie, takie wspólne popołudnie, wspólny wieczór ma olbrzymie znaczenie. Życzę Państwu przede wszystkim zdrowia. Zdrowie to jest poczucie dobrostanu psychicznego, fizycznego i społecznego. Więc w tych wszystkich obszarach Waszego życia życzę Wam zdrowia. Życzę Wam dobrej przyszłości.
Państwu serdeczne życzenia zdrowia, pomyślności, miłości i Bożej takiej opatrzności, żeby na ten nowy dwudziesty rok, kiedy przed nami stulecie Bitwy Warszawskiej, abyśmy byli razem i aby ten rok dwudziesty był rokiem szczególnym dla nas, jeśli chodzi o takie właśnie walory duchowe. Myślę, że wtedy możemy przenosić góry, kiedy będziemy razem i kiedy będziemy jednoczyć się w tych wszystkich naszych problemach i trudach, bo to jest w mojej ocenie droga ku zwycięstwu. Dziękuję raz jeszcze za zaproszenie. Wszystkim Państwu życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego na nowy rok, ale przede wszystkim na zbliżające się święta Bożego Narodzenia. Niech Jezus Chrystus odnawia nas każdego dnia. Dziękuję.
Dziękuję panu.
Chciałabym Wam powiedzieć, że jestem ogromnie szczęśliwa z dzisiejszego naszego spotkania. Jest z nami nasz biskup, jest z nami nasz marszałek, jest z nami nasz starosta, są nasi kapłani, są moi zastępcy, przewodniczący rady, pani przewodnicząca rady, ale jesteście wy. Wy jesteście najważniejsi. Z wielu rzeczy jestem dumna, ale najbardziej jestem dumna z mieszkańców miasta i gminy Wołomin. Wy mi dajecie siłę. To dzięki wam wszystko w Wołominie układa się dobrze. Szanowni mieszkańcy, niech Boża Dziecina błogosławi Wołominowi. Niech błogosławi mieszkańcom Wołomina i wszystkim gościom, którzy do nas przybywają. W ten czas szczególny, w ten czas radosnego oczekiwania życzę Wam przede wszystkim zdrowia, mądrości, spokoju i trochę kasy. Tak to jest. Niech tak, tak to jest, moi kochani, tak to jest. Wszystko jest nam potrzebne. I tak sobie myślę, że w tym nowym roku niech Pan Bóg pobłogosławi w zdrowiu, w szczęściu i w pieniądzu. Wszystkiego najlepszego.
Lubią się spełniać, jeśli tylko w nie wierzymy.
Ja swój opłatek już mam, e, moi drodzy. I pierwsze życzenia to do
Słowem, włączy się każda i każdy z nas, aby, aby właśnie przez wspólny śpiew kolęd sobie nawzajem życzyć tego wszystkiego, co najlepsze. Niestety nie jesteśmy w stanie każdemu z nas, którzy tutaj są na placu, złożyć życzenia. Niech więc ta wspólna kolenda, wspólna kolenda będzie tego wszystkiego najlepszego, czego życzymy naszym sąsiadom, bliskim, znajomym, wszystkim naszym mieszkańcom.